Basiu, jesteśmy w twojej pracowni. Powiedz mi, czy artystyczna dusza to jest coś, co w tobie się urodziło, czy odziedziczyłaś to w genach?
No, myślę, że artystyczna dusza to jest coś, z czym się urodziłam. Pochodzę z artystycznej rodziny, więc pod tym względem na pewno było mi przychylniej i łatwiej. Wychowywałam się wśród obrazów, więc tak, ta sztuka cały czas była koło mnie.
Co znajduje się w twoich obrazach? Ja już znam jedną odpowiedź, kolor.
Ja te właśnie emocje, które czytam, które widzę, tłumaczę na język kolorów, tak bym to mogła powiedzieć, kolorów, kształtów. I ubieram to czasem właśnie pod postacią kobiety, najczęściej, bo sama jestem kobietą, jest mi to temat najbliższy, ale również często pod postacią zwierząt. Czystość i wrażliwość zwierzęca też mnie bardzo rozczula i inspiruje.
Masz taki swój ulubiony obraz?
Mam. Jest to jeden z ostatnich obrazów, który jest już w kolekcji prywatnej, wylicytowany na aukcji sztuki Art Info w Warszawie. Jest to obraz pod tytułem Ciepło. To był taki bardzo osobisty obraz, w którym też było właśnie bardzo dużo, dużo emocji.
Twoja pracownia mieści się w samym centrum Katowic. Jak to się stało, że Basia Flores jest tutaj?
Stało się to tak, że udało mi się otrzymać ten lokal z programu Lokal na Kulturę w Katowicach. Tą przestrzeń zaaranżowałam w taki sposób, żeby poza tą przestrzenią chaotyczną do malowania był właśnie ten kącik taki przytulny, gdzie czy ja mogę sobie usiąść na chwilę, złapać myśli, czy właśnie osoby, które przyjdą nawet na kawę porozmawiać o sztuce, mogły poczuć się przytulnie, mogły poczuć się takie otulone. Bardzo lubię Katowice. Pochodzę ze Śląska, urodziłam się na Śląsku. Miałam taką przygodę życiową i kilka lat spędziłam mieszkając w Brazylii. Stąd właśnie moje nazwisko, stamtąd również mój pies, który przyjechał ze mną z Brazylii. No i czasem trzeba wyjechać daleko, żeby docenić to, co się ma pod nosem, to, co się ma blisko. Więc bardzo sobie cenię i Katowice, i cały Śląsk. Bardzo lubię ludzi, którzy tutaj mieszkają. Lubię tą kameralność, ale jednak też mimo wszystko bogactwo wydarzeń, która się tutaj odbywa. Katowice są właśnie takim, ja na to zawsze patrzę, na to miasto jak na miasto o takiej dobrych proporcjach, takich ludzkich właśnie, ta możliwość spacerowania. Ja wszędzie chodzę piechotą.
Gdzie możemy zobaczyć Twoje prace już i w przyszłości?
8 lutego w sąsiadującej z moją pracownią Galerii BWA Katowice wystawa indywidualna moich obrazów, wernisaż o godzinie 18:00, zapraszam serdecznie. Wystawa będzie taką trochę nową odsłoną graficzno-kolorystyczną, także zapraszam i można się przekonać. Oprócz tego moje ilustracje, bo tym również się zajmuję poza obrazami wielkoformatowymi, ilustracją do książek, do gazet. Co jakiś czas w Wysokich Obcasach, od czasu do czasu w Newsweeku, czy na okładkach książek. Ja wystawiałam się w wielu miejscach poza Katowicami, również poza Polską, czy w Tokio, w Galerii Spiral, czy w Krakowie w Galerii Manga. Często ja jeżdżę do Warszawy służbowo, więc warto rozejrzeć się wokół i docenić to, co mamy blisko pod nosem. To tak ogólnie. <laughs>